Kasia Wilczek również pokonała dystans na odcinku 6,5 km. Gratulacje. Kasia Czub, zapraszamy. Dystans 7 km 800 metrów. Wielkie gratulacje. Pan dyrektor Jarosław Kargol, 3 okrążenia, prawie 4 km. Wielkie gratulacje. Karol Bogusz. Już nie ma, tak? Piotr Szostak. Piotrek pokonał dystans pełny, zajął trzecie miejsce. Wielkie gratulacje. Medal do odbioru w Centrum Sportu i Kultury. Daniel Kajak, zapraszamy. Daniel pokonał 4 okrążenia. Wielkie gratulacje. Łukasz Świsiulski prowadził czołówkę, ukończył dystans na 13 km, ale chyba już odjechał. Dyplom do odebrania w Centrum Sportu i Kultury. Artur Rękawek, zapraszamy, 13 km. Debiutował w biegu walentynkowym. Sławomir Szostak, dystans 13 km. 12 okrążeń, to więcej troszeczkę niż 13 km. Paweł Budyta. Do odebrania dyplom będzie w Centrum Sportu i Kultury. Łukasz Szymborski. Również dyplom do odebrania w Centrum Sportu i Kultury. Andrzej Celej. Marcin Gałązka, zwycięzca dzisiejszego biegu na 15 okrążeń. Gosia Girdler, dystans 7 km 800 metrów. Wielkie gratulacje.
Gosia Dziubak, dystans 1300 metrów. Wielkie gratulacje. Marcin Latuszek. Wielkie gratulacje. Ile okrążeń? 6 okrążeń. Super. Jolanta Pałysa, dystans 1300 metrów. Mateusz Małkiewicz. Też do odebrania? Ewa Prządka, dystans 2600. Wielkie brawa. Monika Kędziorek, 6,5 km w nogach. Wielkie gratulacje. Dyplom do odebrania w Centrum Sportu. Czy Monika jest? Jest. Justyna Mąkowska, 1300 metrów. Dyplom do odebrania w Centrum Sportu i Kultury. Sylwia Głaszczka, 6,5 km w nogach. Wielkie gratulacje, brawa. Dyplom do odebrania w Centrum Sportu. Asia Latuszek, 1300 metrów. Asiu, chodź do nas. Wielkie brawa. Księżniczka na dzisiejszej trasie.
To jest dla niego nagroda.